Gniewosz, też wymyśliłeś. Po nocy do lasu?
Ty co taki <clears throat> wydygany?
Ja wydygany?
W czasach, kiedy krajem rządził okrutny król,
Wioskę puścić z dymem! Ludzi wyrządź w pień! I też ich puśćcie z dymem, niech się dymią.
kobiety były piękne,
Ja jestem Shakira.
marihuanę kupowało się na łychcie, a przyroda była piękna i groźna. Tylko rybak z przerośli mógł zmienić bieg historii
Jest. Mój skarb. Dar od bogów.
i stoczyć walkę o wolność
Królewscy szukali ciebie!
Ja ci tego nie daruję, słyszysz? Nie daruję!
i sprawiedliwość. Władza.
Kogo ja mam, kurde, w tym królestwie, jakich patałachów?
Przemoc. Seks. Świeże ryby. Wszystko to, a nawet więcej w najnowszym filmie Szczauki Pictures Twoja stara baśń.
To ostrze było złamane!
Ale zostało prze... Kuźwa, nie zagaduj mnie!
W kinach niedługo.